Czy masz tak, że chcesz zacząć ćwiczyć, a nie wiesz jak? Może zacząłeś ćwiczyć, ale nie wiesz tak naprawdę, za co się zabrać. A może chcesz ćwiczyć po prostu dlatego, że chcesz się odstresować i lepiej się poczuć? Mam na to sposób. Na zamkniętej grupie na Facebooku prowadzę 3 razy w tygodniu zajęcia online, z których możesz skorzystać. Dlaczego więc warto zainteresować się moimi zajęciami? Po pierwsze, nie tracisz czasu na dojazd, to zajęcia przychodzą do Ciebie. Wystarczy smartfon, tablet bądź komputer i na mojej zamkniętej grupie możesz jednym kliknięciem odpalić zajęcia. Tak naprawdę możesz ćwiczyć z każdego miejsca na ziemi, czy to będzie Berlin, Tokio, Nowy Jork, nie ma żadnych ograniczeń. Ogranicza cię tylko stabilne łącze internetowe, które de facto w dzisiejszych czasach jest wszędzie. Jeżeli nie masz czasu w ustalonych godzinach, żaden problem. Nagrania live'ów zostają na grupie, więc w innym terminie możesz je odtworzyć i ćwiczyć tak naprawdę kiedy chcesz. Na grupie jesteś bardziej incognito, nie musisz przejmować się opiniami innych ludzi, którzy są w klubie. Ćwiczysz z zacisza swojego domu, a osoby z grupy wspierają Cię w Twojej drodze do osiągnięcia Twojego celu. Na grupie prócz pracy nad ciałem pracujemy również nad głową. Jest to przykre, w jakich czasach przyszło nam żyć. Natomiast musimy to zaakceptować, musimy się z tym pogodzić i musimy trzymać się razem, odstresować się. Taką formą odstresowania są również zajęcia i różnego rodzaju zadania, które również są na grupie. Pamiętaj, inwestycja w siebie to najlepsza inwestycja. To jest Twój czas!